Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w czytaniach na maj. Zapraszam Was do czytań dla każdego znaku z osobna, ale jeszcze zanim zacznę, chciałabym e, powiedzieć kilka słów e, o nadchodzących wydarzeniach. Będzie kurs odczytu planu duszy online e, w maju od siedemnastego, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty. E, każdy bez względu na miejsce zamieszkania może brać w nim udział, bo oczywiście jeśli jest kurs online, to wiadomo, trzeba komputera, mieć komputer po prostu i można uczestniczyć. Jeśli e, chcielibyście wziąć udział w kręgu re- reinkarnacyjnym, będzie to spotkanie w Bydgoszczy na koniec czerwca, ostatni weekend czerwca. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to zapraszam, żeby wysłuchać być może naszej rozmowy, mojej i Włodka Osińskiego z Ars Libry, który będzie prowadził te warsztaty. Także tutaj gdzieś w rogu umieszczę literkę I. Tam będzie można kliknąć i tę rozmowę znaleźć. Oprócz tego zapraszam też na moją stronę. Tam znajdziecie książkę Plan duszy, która jest bardzo fajnym podręcznikiem, można by powiedzieć, do tego, żeby troszeczkę głębiej wejść, być może zrobić sobie odczyt planu duszy samemu. Można też przyjść na sesję, zapraszam przez moją stronę. Można się zapisywać i na te wydarzenia, i na kurs, i na krąg. Można też kupić książkę. I jeśli potrzebujecie sesji, to również tam znajdziecie na w w w kropka plan duszy kropka p l wszelkiego typu informacje i sesje i tak dalej. Dziękuję Wam też za to, że tutaj jesteście obecni, zaglądacie i wspieracie ten kanał. Bardzo jestem wdzięczna. No i w zasadzie zabieram się do pracy, także super, że jesteście, dziękuję i przechodzimy do czytań dla każdego znaku. Witam wszystkie bliźnięta w czytaniu na maj. Zobaczymy, co tutaj u Was słychać w kartach i jak te energie będą chciały się objawić w maju. Oczywiście czytanie jest ogólne, także może to być dla Was swego rodzaju inspiracja. Może to też być jakiś wgląd, który akurat może się przydać. Także zobaczymy. Zapraszam. Teraz będzie ten moment, kiedy wybierzemy główną energię miesiąca, a potem jeszcze będzie druga talia i zobaczymy, co jeszcze się do tej karty tutaj dołoży. Tak można powiedzieć, ok? No dobrze. Karta miesiąca Dla bliźniąt dziewięć kielichów. Bardzo fajna energia. Energia spełnienia marzeń, czy spełnionych marzeń, emocji, e, takiego bycia w miejscu, w którym czujemy się dosyć dobrze i jesteśmy właściwie o krok od pełni szczęścia. E, tutaj wyobraźnia pracuje, tutaj są e, przeróżnego rodzaju mm, takie marzenia, które mm, gdzieś tam z duszy nam płyną. Chcielibyśmy, żeby to się spełniło, zdarzyło. I być może, jeśli jest to silna intencja e, i pracujemy nad tym bardzo głęboko, wchodząc w nasze emocje i uwalniamy różne rzeczy, które stoją na przeszkodzie, to różne rzeczy i nawet cuda mogą się zdarzyć. Także może to być bardzo miły miesiąc, pełen różnego rodzaju wizji, które być może gdzieś tam plączą się w człowieku, każdym z nas, każdym z bliźniąt, powinnam powiedzieć. I zobaczymy w związku z tym, co jeszcze tutaj się pokaże, czym to może tutaj być zasilone, jaka energia wokół tego się pojawia. Zobaczymy. Mam tutaj talię dla Was bardzo taką wiosenno-letnią, powiem, która jest mocno zielona, jak to w maju. Majówka, zielono, coraz bardziej zielono, kolorowo. Więc zobaczymy. Dla wszystkich bliźniąt, jakie tutaj możemy znaleźć jeszcze energię. I zrobimy tak, że ja położę najpierw karty, a potem będę opowiadać o tych kartach. Tu jest energia dla Was, czyli jaką Wy będziecie mieli tutaj energię w stosunku do tej głównej. Karta mówiąca o przeszłości, która ma wpływ na teraźniejszość, teraźniejszość i przyszłość. Tutaj mamy coś, co Wam sprzyja, coś, co jest pozytywne, otwarte, powinno działać. Tutaj coś, co może przeszkadzać albo czego może nie zauważacie, co, jakaś blokada. Tutaj będzie jakieś podsumowanie tej całości, jakiś wynik, wniosek, ale jeszcze na sam koniec jakaś ekstra porada, dorada. I to będzie tutaj. Może przesunę tak te karty, będzie lepiej widać tą poradę, doradę. Ok, w atmosferze czwórka kielichów. Czyli dużo wody, dużo emocji, dużo się dzieje. Um, I odnoszę też wrażenie, jakbyście um, byli tutaj właściwie przyciągani przez przeszłość w pewnym sensie.
Tak jakbyście chcieli się z nią pożegnać, tak jakby ona gdzieś tam była wokół was. Wokół was może też kręcić się e, potrzeba miłości, otwarcia się na miłość, takiego bycia w takim miejscu, w którym chcielibyście już wreszcie skończyć z czymś, co gdzieś się tam być może ciągnie. Chcielibyście zbudować jakąś taką solidność, czyli stabilność emocjonalną. Przynajmniej może atmosfera wokół sprzyjać ta, budowaniu takiej może też asertywności, ponieważ warto być asertywnym, warto zadbać o siebie. Nie w, w sensie takim e, narcystycznym oczywiście, tylko w sensie takiego dbania po prostu o swoje potrzeby i zadbania o to, żeby zająć się sobą, e, być może właśnie coś przepracować, wymarzyć sobie scenariusz, który byście chcieli, żeby się Wam spełnił. E, Jeśli chodzi o związki, ale takie bardzo szeroko też pojęte, nie tylko te bardzo intymne, miłość i tak dalej. Wiadomo, miłość jest najważniejsza, ale mamy bardzo różne relacje z bardzo różnymi ludźmi, dlatego myślę, że warto nad tym się tutaj skupić. No dobrze, to teraz zobaczymy Waszą energię na początek. I mamy tutaj sprawiedliwość. No, jak najbardziej jest to powietrze, żywioł powietrza, czyli jak najbardziej wasz żywioł. E, powiedziałabym, że sprawiedliwość tutaj wygląda, jakby była ślepa i właśnie równoważy coś. Wasze uczynki, może właśnie to, co zdarzyło się wcześniej. Zobaczymy, co tam jest jeszcze nieodkryte. I równoważy tutaj coś, co mm, może było w waszym życiu wcześniej, czy zdarzyło się wcześniej i należy tutaj albo zadośćuczynić, albo przyjąć zadośćuczynienie. Być może właśnie maj jest takim miesiącem, w którym jest szansa na przepracowanie czegoś, co tak wisi gdzieś dookoła, na wyrównanie, na wejście w równowagę, na złapanie takiego balansu. Ta karta mówi o właściwie wejście w stabilność umysłu też i w ogóle cał-, całego jakby swojego jestestwa. I tutaj też mamy w tej czwórce budowanie tej stabilności, tylko, tylko jakby w innym aspekcie. Z przeszłości mamy dziesiątkę buław, czyli jest tutaj jakiś ciężar, przeładowanie. Jest tutaj czegoś zbyt dużo. Nie wiem, jak tutaj z tą kamerą dzisiaj, ale widzę, że ona nie współpra-, nie współpracuje. Zatem jest sytuacja, być może zniżę troszeczkę.
No może tak będzie lepiej. Być może była jakaś sytuacja takiego ciężaru, obciążenia jakiegoś, nabierania różnych zadań, czy takiego dźwigania czegoś, co było Wam dane, dawane, obarczanie siebie różnymi rzeczami, być może po to, żeby zasłużyć na miłość, być może właśnie chęć takiego niesienia jakiegoś ciężaru po to, żeby innym było lżej. Ale to też jakaś tutaj sytuacja stresów, napięć i tym podobnych sytuacji, która może też wieszczyć jakieś zakończenie. Może nie było to do końca jakby zapięte na ostatni guzik, czy wybaczone, czy zapomniane. I może w związku z tym dlatego pokazuje się tutaj, bo ma wpływ na Waszą teraźniejszość. Jeśli jest dziesiątka i as, to tak jakbyście zaczynali tutaj od początku, ale jest to zupełnie inna podróż. Jest tutaj dużo jasności umysłu i takiej wiary w to, że jestem w jedności i widzę całkowicie swoją przyszłość w takim bardzo wytyczoną w te, wytyczoną w takim bardzo jasnym kierunku. Tutaj jakby nie ma wątpliwości co do tego, że jakiś etap mam za sobą i chcę całkowicie właściwie go domknąć, wybaczyć, czy zapomnieć, czy przejść po prostu do porządku dziennego nad jakąś sytuacją, która była bardzo stresowa, bardzo wyczerpująca, bardzo taka zaogniona też. I dochodzę tutaj w zasadzie do tego miejsca, w którym to spotkanie wody i ognia. Na dziesiątkę tych buław możemy wylać ten kubeł zimnej wody, tą dziewiątkę kielichów, czyli przechodzę zupełnie w inny stan. Przechodzę w stan, w którym staram się pozytywnie widzieć swoje życie, swoje emocje jakby przekierowywać i przechodzić w stan takiego szczęścia, które rozwija się w formie takich marzeń, które chcę, żeby się spełniły. No i tutaj jest jakaś myśl, myśl przewodnia, która bardzo mocno związana jest z tą sprawiedliwością. Zobaczcie, tu wy macie miecz i ten miecz jest również w dłoni tej sprawiedliwości. Tylko jest on odwrócony. Zatem coś jest tutaj na rzeczy. Chcecie z kimś porozmawiać, chcecie wyczyścić tutaj jakąś sytuację, chcecie odciąć się od, się od przeszłości, od stresów jakichś i zaognionych spraw, które gdzieś tam e, może wisiały. Chcecie po prostu zrobić porządek. I ten maj jawi się jako miesiąc bardzo przyjazny robieniu porządków, e, w robieniu porządków, czy dla robienia porządków, tak można by powiedzieć. I będziecie chcieli w przyszłości, żeby to działo się Właściwie w sposób bardzo przyspieszony. Myślę, że będziecie chcieli wysyłać tutaj informacje i przyjmować. Będziecie chcieli tutaj mm, przyspieszyć cały proces, żeby to poszło tak sprawnie, żebyście mm, mogli mm, poczuć się lepiej, tak właściwie od razu, żeby to poszło szybko, sprawniej na temat. Ósemka buław często mówi o nowinach, o wiadomościach, informacjach, które wysyłamy czy otrzymujemy, dostajemy. Tutaj właściwie przyspieszenie jest wielkie, tak? To jest tak, że czasem wysyłamy wiadomość i to trwa i trwa, zanim otrzymamy odpowiedź. A tutaj ta wymiana może być bardzo szybka, przyspieszenie wielkie i ogromne. Co Wam może pomagać w ogóle w całej tej sytuacji, czy w maju generalnie? I tutaj mamy księżyc, który jest mocno związany z wodą, z kartą, która jest główną kartą w tym czytaniu, czyli z dziewiątką kielichów. Przypływy, odpływy, obserwacje faz księżyca, połączenie z intuicją, odkrycie jakiejś tajemnicy być może też. Coś tutaj gdzieś um, jest w naszej podświadomości być może i coś czujecie, że tutaj e, ten, ten maj będzie takim miesiącem połączenia właśnie z tymi przypływami, odpływami księżyca, znaczy księżyca, falami <laughs> morskimi nawet, to chodzi o wodę, o nasze marzenia, o wizję, o to, co się pojawia. I tutaj może to się dziać w nocy. Noc może być tą częścią doby, która będzie dla Was takim odpoczynkiem, wyciszeniem, takim przekierowaniem swojej uwagi do wewnątrz. I to przekierowanie uwagi do wewnątrz w ciągu właśnie nocy, wieczór, wieczór, noc, poranek wczesny, może sprzyjać właśnie temu, żebyście tutaj odpuścili albo zakończyli jakiś trudny temat z przeszłości. Natomiast w dzień może dziać się dużo i Wy możecie potrzebować tego odpoczynku jak kania dżdżu, tak naprawdę. Teraz zobaczmy, co Was tutaj może blokować. Mamy kartę umiarkowania i możecie blokować na przykład przepływ. Czyli nawet jeśli pojawiają się te marzenia, to jeśli podejdziecie do tego bardzo intelektualnie, to te marzenia wydadzą Wam się dziwne, nie na miejscu, nie do końca możliwe do spełnienia, a tutaj nie o to chodzi, żeby analizować marzenia. Marzenia to jest coś takiego, co ma płynąć z serca, co ma dawać nam pozytywność wielką, takie może czasami trochę oderwanie od rzeczywistości, ale potrzebujemy tej magii, potrzebujemy tego księżyca, wieczoru. A tutaj w tej karcie umiarkowania ten przepływ możecie albo sami blokować, albo w ogóle możecie nie zauważać, że potrzeba tutaj znaleźć e, taką, taką alchemię, takie połączenie pomiędzy właśnie tym, co jest takie intelektualne, a tym, co jest takie emocjonalne. Więc jak to połączyć, jak to pogodzić? I tu jest dostęp do tego, do tego umiarkowania, czyli chodzi o to, żebyście byli w takim miejscu tego przepływu, żebyście potrafili odnajdywać właściwie te połączenia, które są ważne i dla Was istotne pomiędzy Wami a tym, co się dzieje na zewnątrz. Czyli budowanie asertywności, ale jednocześnie bycie otwartym i pozwalanie na to, żeby budować sobie relacje, ale takie zdrowe relacje, oparte na zdrowych granicach, które potraficie wyznaczyć. Także to umiarkowanie w tym miejscu może być przez Was totalnie niezauważane, ignorowane, czy będziecie chcieli może za szybko coś zrobić, bo tutaj ta ósemka buław w tym miejscu mówi o szybkości, a umiarkowanie mówi o czym? Sama nazwa wskazuje. Nie przyspieszaj jakiegoś procesu, pozwól, żeby ten proces dział się w odpowiednim czasie. Pozwól temu płynąć, tak, tak jak ma ochotę płynąć, a nie żeby tutaj cisnąć i na ciśnieniu wysyłać jakieś informacje. Dociągnę Wam do tej ósemki jedną kartę i do księżyca też, bo wydaje mi się, że jest taka potrzeba. Kwintesencją całego czytania, podsumowaniem jest Królowa Monet, która jest bardzo ziemska. Jest to energia takiego opiekuna, kogoś, kto potrafi dawać, kto potrafi dawać też uwagę i kto jest obecny, obecny tu i teraz, a nie taki trochę wystrzelony w kosmos, bo sama karta spełnionych marzeń, tej dziewiątki kielichów, to jest karta, która przenosi nas w sferę taką zupełnie nieznaną dla tych, którzy są obok nas, bo my nieczęsto, mam wrażenie, dzielimy się swoimi marzeniami. Często mamy takie właśnie ukryte marzenia. I karta takich ukrytych, spełnionych marzeń, bo chcemy, żeby się spełniły i nie chcemy tutaj e, czegoś powiedzieć, żeby nie zapeszyć na przykład. I ta królowa tutaj, e, ona jakby jest taką kwintesencją tego, żeby pomimo tego, że jest tutaj i as, i jest karta wagi, sprawiedliwość, e, chodzi o to, żeby nie unosić się ponad ziemią, że, żeby być przytomnym, żeby być osobą, która Jest tutaj obecna, opiekuje się sobą po to, żeby móc właśnie widzieć za zasłoną, czyli umieć odróżnić iluzję od tego, co jest być może moją prawdą albo taką prawdą, która jest dla mnie ważna, moje zasady, moje, moje marzenia, moje myśli, moja wizja i uczucia. Ta królowa to też może być osoba, która może Was zachęcać do tego, żebyście zaopiekowali się sobą, żebyście też byli w takim miejscu, w którym nie będziecie osądzać nikogo, nie będziecie wyciągać pochopnych wniosków, bo to może tutaj y, przeszkadzać, żeby płynęło. I ta karta umiarkowania w tym miejscu mówi, że możecie sami jakby blokować ten przepływ poprzez to, że będziecie bardzo mocno napędzani przez ten ogień, którego dosyć sporo tutaj mamy. Jest dużo wody, dużo ognia i powietrze. Jedyna karta w tym momencie, Królowa Monet, jest kartą uziemiania, bycia tu i teraz, bycia obecną czy obecnym. I zobaczmy tą ekstra poradę. Trójka kielichów. Radość spotkań, zrozumienie, że nie jesteście w niczym sami, że przeżywacie to życie wraz z innymi ludźmi, czy tego chcecie, czy nie. Oni są obecni i bardzo mocno pomagają, ponieważ inni ludzie często działają jak lustro dla nas. Możemy się czasem przeglądać, możemy widzieć w nich różne cechy, które albo nam się bardzo podobają, albo nam bardzo przeszkadzają. I generalnie chodzi o to, żebyście zrozumieli, że budowanie jakichś takich właśnie relacji e, i spotkania powodują, że to życie nabiera kolorów i wy potrzebujecie tych kolorów. E, życie nie jest tylko czarne ani białe. Życie jest takie właśnie czaro, czaro, czarodziejskie, zaczarowane czasami. Czasem wydaje nam się takie trudne i takie stresujące, ale kiedy przychodzimy i spotykamy się z przyjaciółmi, kiedy postaramy się cieszyć życiem wraz z innymi, to wtedy to wszystko wydaje się dużo łatwiejsze, dużo przyjemniejsze. I myślę, że to jest odkrycie jakiejś tajemnicy, odkrycie takiego mm, czasami aspektu siebie, który często chce się schować. E, chce tutaj zamknąć się na przykład gdzieś tam albo w przeszłości, albo wspomina tutaj e, to, co się może zdarzyło kiedyś na jakichś spotkaniach. Tutaj Mogą te spotkania czasem być stresujące, ale myślę, że przede wszystkim chodzi o to, żeby zrozumieć, że nie jesteśmy sami, że przeżywamy to życie wspólnie, że budujemy swoje życie wraz z innymi. Nikt nie żyje na bezludnej wyspie, chyba że jest taki ktoś, kto żyje i chce tam żyć. Ale generalnie ludzie żyją w grupach i w grupach też się spotykają. I myślę, że spotkania mogą też być bardzo rozwijające i mogą napędzać jeszcze dla Was to takie wejście w te marzenia. Zobaczymy, co jeszcze możemy tutaj dopowiedzieć do tej ósemki buław. Co z tym pośpiechem, z tym przyspieszeniem i księżyc za chwilkę też. Także popatrzmy, co z tą ósemką buław. Totalnie przeciwna karta, zupełnie inna energia. Macie się przyjrzeć tej komunikacji, temu przyspieszeniu. Skąd ono się bierze? Czy czasami e, nie jest tutaj potrzebne, żeby przyjrzeć się mm, sytuacji, czy temu, co się dzieje wokół Was, e, z jakby innej perspektywy, ale też jakby zatrzymać się i mm, nie wysyłać pustych wiadomości albo wiadomości, które nie niosą żadnej e, energii, pozytywnej przede wszystkim. Jeśli będziecie chcieli zapraszać kogoś, czy spotykać się z innymi, to chodzi o to, żebyście nie robili tego w takim szalonym pośpiechu, żebyście zastanowili się, dlaczego chcecie się spotkać i żeby to nie było, owszem, może chodzi o to, żeby, bo ta karta trójki kielichów jest spontaniczną energią. dziewięć i trzy to jest dwanaście i tu się pojawił wisielec i mamy taką sytuację, żebyście owszem, spotykali się z innymi, ale znajdowali też taki przepływ, żebyście się nie spieszyli, żebyście docenili tą obecność, żebyście byli obecni nie tylko ciałem, ale też jakby w jedności z umysłem, z duszą, żebyście brali cał-, całym jestestwem udział w tych spotkaniach, jeśli one będą. One mogą być takim właśnie spełnieniem marzeń, byciem w grupie ludzi, z którymi się dobrze czujecie. No i tutaj e, przyszła nam na ten księżyc dziesiątka monet i ta karta pokazuje, że jest to takie Bycie w pełni obecnym w takim wsparciu, otrzymywanie wsparcia. Mogą to być, to nie tylko chodzi o to, że tutaj chodzi o pieniądze, ale chodzi tutaj przede wszystkim o fizyczność, o obecność, o bogactwo, o dostatek ludzi, spotkań, czy tego wszystkiego, o czym marzycie, bo przede wszystkim chodzi o marzenia. O czym marzę i czy pozwalam, żeby te marzenia płynęły, czy, czy czasem nie zatrzymuję się i nie analizuję na przykład tych marzeń, bo nie o to chodzi. Także myślę, że powinniście przyjrzeć się temu, jak wyglądają wasze marzenia i czy w ogóle marzycie i czy chcecie gdzieś wejść w taką głębię, z której wypłyną wszelkiego rodzaju informacje, z których będziecie mogli czerpać i poprawicie w ten sposób swoje, swoją jakość życia i swoje postrzeganie też życia. W życiu czasami dobrze jest przyjrzeć się sobie, temu, co przepływa, temu, co myślimy, jak postrzegamy też innych. Może chodzić o spontaniczność, przyspieszenie, natomiast nie zawsze to jest dobre. Czasami lepiej zatrzymać się i zauważyć, co ja czuję na ten czy na inny temat i czy czuję ten dostatek i czy czuję te błogosławieństwa, które mnie otaczają. Budowanie też asertywności w sensie, jeśli nie macie ochoty na spotkania, to oczywiście nikt was do nich nie zmusi, tak? Bo to nie w tym rzecz. W każdym razie marzyć warto i uwolnić się od stresów. Jeśli czujecie potrzebę komunikacji i przyspieszenia, owszem, natomiast bycie obecnym dla innych i dla siebie, takie nieocenianie, nieferowanie wyroków i uwalnianie jakichś takich trudnych emocji może Wam pomóc w maju, może być bardzo pomocne. Jakiś przepływ odblokuje się być może, no ale to wszystko zależy od sytuacji każdego indywidualnie. A na koniec mamy kartę wyroczni, która mówi o tym, że jest tutaj ktoś i być może na spotkania, które będziecie odbywać, które Wam się uda zorganizować lub na które będziecie zaproszeni, może się znaleźć jakaś osoba, która będzie taką mm, osobą opowiadającą historię, bardzo ciekawe historie, w których zawarta jest duża mądrość. Jeszcze powiem, co pisze autorka na ten temat, ponieważ ma ona tutaj fajne wglądy.
Ktoś charyzmatyczny, z takim tajemniczym uśmiechem, kto potrafi mówić albo grać, gdzie rozprzestrzenia się czy roztacza się taka magia w powietrzu. I to może być taki wieczór magiczny. Ten, to czytanie może dotyczyć tylko jednego wieczoru na przykład. I ta mm, magia zaczyna pracować. E, tutaj mogą być różne historie, które dotkną waszego serca i zmienią e, wasz sposób myślenia. I to może być takie bardzo znaczące i jakby możecie wyciągnąć z tego jakąś bardzo ciekawą lekcję. E, to jest historia, którą ktoś Wam opowie i Wy możecie się z nią utożsamiać. Może to być też taka bardzo pouczająca historia, bo ta osoba, ten, który opowiada tę historię, z tą charyzmą, którą ma, przeżył być może wiele różnych rzeczy i to, co mówi, może być bardzo autentyczne, bardzo takie poruszające. Otwórz swoje serce na nowe historie, tak pisze autorka. Ponieważ e, nic nie zostało tak wyryte jak, e, jak jakiś pomnik w kamieniu. Tutaj chodzi o to, że nic nie jest e, takie wyznaczone w kamieniu, wykute, żeby nie móc na przykład marzyć. Tutaj marzenia są najważniejsze i w maju marzymy, bliźnięta. Także pamiętajcie, nowe historie, to co Wam się, się będzie pojawiać, to jest istotne i ważne w maju. I tyle ode mnie na ten maj. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia.